No. Ja jadę case'em, ale się patrz na mapie.
<laughs> Wpadł na mnie.
On co? Co? Co?
Jak cofa.
Ma... Mandacik, mandacik. Ej, czekaj, jadę, jadę tam do was lawetą. Ciągnik na lawetę. <laughs>
Jak się światło włączył.
Ja nie mogę. Ja tam do was idę. Czekaj. Do rowu, nie? Gdzieś tam idę tepnąć. Ui, po chuj. Ja nie chcę print screena.
Światła. O, pa już włączy.
Kurwa. Print screena zrobiłem. Chociaż nie chciałem F robić.
No pa idzie. Pa już go no, nastraszę, że co pan odpierdala. <laughs> Pa już co?
Dawaj.
Pa,
Opa, witam, witam wszystkich.
Zgaś na razie.
O, kok, witam. Witam, witam pana.
Dobry.
O.
Witam, witam.
To wy do tego traktora, czy co? Mam go tu
Tak, tak, tak.
Ta, ta.
zostawić?
A. Może pan siadł.
To ja będę z-, to ja będę zje...
Może pan siadł, my tu będziemy musieli...
A co mi z tego sia-, sia-, mo, jakieś dowody czy coś i ja to wszystko zatrę, to może lepiej ja zjadę, skończę to sobie innym razem.
O, to może pan nie jechać, no ja tu...
No.
Będziemy teraz robić to, wiesz, pan. Obciski palców i w ogóle.
E, szybko chciałem, no.
No to ja...
Ja tu wsiądę powoli, żeby tylko nic nie zatkać.
A, do, dowody zbierać, zdjęcia.
Opa, e, tu paluszki odbierzemy, e, tu też pozbieramy z
A.
Nie w mój ciągnik.
kultywatora. Opa.
To jakieś odszkodowanie.
A tu widział ten policjant, widział, widział. Tak, będzie.
I co z tego, to też będzie.
Jutro proszę na komendę się złożyć. Tak, na komendę, wszystko tam
E, panie, e, ma pan
Do, do...
mamy nagrane.
ubezpieczony ciągnik i wszystko?
Dobra, dobrze, dobrze.
E, panie.
Tak, wszystko jest ubezpieczone
Okej, to może być odszkodowanie.
na...
Czekajcie, stoi pan tak.
Tak zdjęcie na ten, na komendę. Z drugiej strony, poproszę.
Ojej!
I pan policjant też niech ustanie tam obok radiowozu, że widać.
Uj.
Tutaj niech pan ustanie, bo będzie widać wszystko.
A tutaj?
O tak.
No to... No to stajemy, no. O, pasuje? O kurwa, ludzie.
Tak, dziękuję bardzo. Komendant będzie już miał.
O, to fajnie. A, to super, super, super.
I proszę, proszę złożyć, tutaj ma pan karteczkę na zameldowanie.
Dobra, dobra, okej, ja, ja to zgłoszę się, ja to się zgłoszę.
Tutaj, o. Proszę.
Zgłoszę się.
Tam ko komenda tutaj pan, wie pan, tu jak jedzie pan na tej drodze, ciągle prosto i na tym skrzyżowaniu w lewo i tam będzie komenda, nie?
Na pewno, bo to tak. Dobra, dobra, to jak coś to jeszcze mam, znam numer na komendę, to zadzwonię.
Dobra. Laweta za godzinę podjedzie.
Dobra, to...
Tu radio już będzie jeden stał.
Dobra. Do... Dobra, to ja tak dzisiaj nic nie będę robił, tyle co jest, to jest. Aż się dopóki sprawa może nie wyjaśni, to zostawię to pole.
Dobra.
Dobra, dobra, to ja uciekam, wam nie przeszkadzam, to róbcie
O, dobra, do, dobra.
Dobra, dobra, do widzenia.
swoje.
No, chodź Marian.
Chodź.
Dobra, dobra. Do widzenia.
Ty, bo tu silnik zatarty całkiem.
<laughs> Chłopie, tu kurwa obciążnik rozjebany.
Wszystko popsuto. To już na złom.
Opa, jedziemy e, zestawem do pana Krystiana. E, co widziałem, odcinek z kulis się bardzo wam e, tego e, przyjął się wam bardzo, co widziałem, bo tyle łapek było w górę, chyba piętnaście w momencie, kiedy to nagrywamy i około trzydziestu wyświetleń. <clears throat> Oła. A jak to ja musiałem coś przydupcyć? O, przebrać jeszcze musimy, zapomniałbym. Garderoba. Kurwa. E, bez czapki, tylko fryzurę trzeba zmienić. Ona taką. Opa. Mm, coś się stało, tylko nie wiem co. Ale zobaczymy. Co się stało?
Mm, nie powiem, bo nie wiem.
Okej.
Może on się, wiesz, wyciszył i ktoś go wołał.
No a y, mam głos włączony na voice modzie?
Tak masz.
Okej.
Jakiegoś pedała.
Ty.
No młodego. No poważnie.
Nie wiem, Kryspinn powiedział, żebym go zostawił, to go zostawiam.
Jak chcesz, to możesz się przywitać, bo kulisy są nagrywane.
Dobra, dobra. Ja się mogę wyciszyć, no nie?
No. Ja lecę. Opa. I co widzowie? Lecimy. Dalej. I co? To jedziemy raz. Opa. I jedziemy ciężarówką do pana Krystiana. Na bombach jedziemy. Jak F P S? No, sto pięćdziesiąt to może być. Opa. <clears throat> Ja się odciszam. I lecimy. Bomby wyłączę burażą.
Opa.
Dobry.
Dobry, dobry.
Nie pa-, niech pan nie wjeżdża lepiej.
A to jak pan chce?
Albo cofnie tam, cofnie tam, tutaj, bo tu jest kostka, żeby pan się nie zapadł.
Okej.
Cofnie pan tu. Stój sąsiad, stój.
Ja cofię, cofię.
Stój sąsiad.
Dobrze idzie?
Ta, dobrze, dobrze, dobrze idzie.
Okej, okej.
O, dobra.
Wy...
Niech pan się wyprostuje tylko i
Wyprostuję się. O, pan się rozkłada.
dobrze będzie.
E, gdzie pan jest?
Czekaj, bo pan ja miniaturkę. O, może tam pan ustać?
Mogę tutaj?
No. Zobaczymy, co wybierzemy. Czy to, czy jeszcze inną. Dobra. Yy, więc tak.
A, witam, witam.
No i tam. A tam zapłacimy dat, jak ten.
Ręczka. E, tak?
Rozładujemy, co? Może?
E, ta, pan e, przelew tam. Ile tam pan miał? Bo to pan...
O, siema sąsiad.
Pan z szefem gadał, to...
Cześć, sąsiad, to cześć.
Gdzie, gdzie, yy, osiem i pół za kopaczkę i pięćset za dostawę, bo to było trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc w jedną stronę.
Witam, witam. Pan z szefem gadał, to tam ja tam miałem tylko dowieść. Tak, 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 tak. Ja tylko za dostawę miałem się liczyć do pięćset, a za kopaczkę miał pan y, tego przelać.
Ta, ta. Ta, ta, innemu typowi. Sąsiad, pomożesz tu rozpiąć panu, a ja tu wezmę trzydziestkę, co?
Dobra, dobra.
Dobra, widzowie, wchodzimy tu.
Kurwa, ale co se fajtnął? O, sąsiad.
Tu, kurde, gruby jestem, nie mogę wejść. Trzydziestkę trzeba odpalić.
Opa.
Niech trochę pochodzi.
A pan chce wizytówkę? Transportową? Panie.
Dobra, cofniemy.
Opa, przeskoczymy se. Dawaj pan do prosta.
Panie, weź tam.
Do prosta.
Mów pan, nie?
Tak jak idzie, do prosta. Do prosta, dobrze idzie. E, powoli, hop.
Łe, za mocno. Dobra.
Ma pan wszystko popodpinane, niech pan zjeżdża powoli.
Mów mi pan, żeby tu nie zahaczył od podłogę. Będę zjeżdżał.
Dobrze, tu idzie dobrze, dawaj do prosta. Trochę, tak, tak idzie, tak jak, kurwa.
Pan nie odsuń się po to.
Przez zeszło, ja idę zamknąć tego.
Dobra. Ja już ta, panu tutaj daję.
Klapę. Opa, tu się zamyka. E, pan...
Sąsiad, a ty przyjechałeś mi pomóc?
No sąsiad, no właśnie ci przyjechałem właśnie pomóc, tak nie przeszkadzając tobie.
E, pan do ręki czy na konto przelewik? Szybki.
Na konto. A pan a zostawi mi wizytówkę, bo będę jechał oglądać ciągniki jutro z sąsiadem.
Okej.
Jakby to wyszło, to by pan mi...
A to ja miałem właśnie tego pana się spytałem, czy chce wizytówkę, ale nie odpowiadał mi nic.
A, dla mnie, to niech pan zostawi, ja myślałem, że do sąsiada pan gada,
A może.
Tu pan ma do ręki, tu ma pan i pan też tu ma do
to, to mi się nie wie.
O,
ręki.
Dobra, dzięki.
dziękuję. A. Czekajcie, ja tu przeleję.
Okej.
No. A dobra, no dobra, tutaj przeleję. To akurat przeleję tutaj wszystko, więc tak.
A, chodź pan na bok chwilę, bo mam sprawę.
Okay. No.
pięćset dla pana.
Ta?
Yy, ten, trzeba były do mnie zajechać z mleczarką mleko już odebrać. By się dużo narobiło.
A, to mogę do pana przyjechać, bo tam miałem jeździć, miałem ja na jedną wieś tam po mleko, ale pan mówi, to przyjadę chętnie.
No. A to jakby mnie nie było, to pamięta pan jak, bo ja teraz sąsiadowi to będę talerzował, to mnie na podwórku nie będzie.
Yy, cofnąć i tankować od razu.
Dobra.
Z bramy.
Tak, cofnąć tam od razu z asfaltu i tankować, no nie?
A, bo pan mleczarką jeszcze wozi, tak?
Jak wtedy.
Ja wożę, ja mleczarka, e, usługa transportowa e, tego na przykład zboża, e, lawecista oraz e, usługa rolnicza, e, mamy dwa ciągniki takie, co robimy w polu.
Mhm.
I usługi
Ale...
A, dobra.
sieczkarnisty.
O dobra, a co pan
O,
Od razu.
tymi ciągnikami w polu robi?
sieczkarnię to?
Że tak się zapytam.
E, zależy.
Siewy pewnie kukurydzę, nie?
E, kukurydza na pewno i mamy zestaw e, do sianokosów, wielkie sianokosy.
A... A, myślałem,
Yy, a
Przyjeżdżamy, e,
że...
i, a dobra, a się tak
skosimy. E, panie,
A.
zapytam teraz.
daj pan dokończyć. Skosimy, sprzetrząśniemy lub zgrabimy, sprasujemy, owiniemy i dowieziemy do gospy.
Yy, nie, to nie.
Nie, to takie, to tam, mniejsze to.
Przydałoby mi się skosić. Ile tak za skoszenie łąki tej jakbyśmy yy, się...
E, powierzchnia pola.
Powierzchnia pola. To zaraz ja panu powiem, bo ja ten... No, muszę mniej więcej to tak ocenić sam.
No.
Już yy, momento.
Dobrze, dobrze.
dwadzieścia osiem arów.
dwadzieścia osiem. Od hektara bierzemy dwa tysiące za samo z tego.
Panie, powiem tak, tysiaka bym dał.
To dogadamy się.
Pasowałoby, bo to nie jest duża łąka, a ja jeszcze mam jedno pole do roboty, to się nie wyrobię.
Pasowałoby.
Chociaż aby mi tylko skosić, bo resztę to już poradzę sobie.
Pasowałoby, ale to dzisiaj musi być, czy...
A...
Nie, nie, kiedy będzie pan miał wolny czas, no nie?
To się dogadamy, panie.
Jeżeli...
Tak dzisiaj albo pod wieczór, albo jutro.
No.
A mam pytanie.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
Bo ja jeszcze jadę, p- ja za chwilę jadę jeszcze po tego.
A wy siejecie na przykład zboże paszowe?
E, tak? E, zboże paszowe?
Ta, Czajkowskie, te, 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 te.
E, Dogada, dogadać się można, to zależy, czy chce pan punktowym siewnikiem, czy zwykłym.
A, dobra. Nie no, ja tak się pytam, bo mnie tam nie stać, wie pan, nie? Chłopie, patrz jaką mam gospodarkę, jak tu zaraz niedługo wszystko pierdolnie i będziesz po gospodarstwie.
O. O, ja myślałem, że kopaczkę tam, bo jechałem, to tam miałem już wcześniej tak, bo, bo jechałem tak na czuja, bez nawigacji, bo to powiedzieli tu, gdzie mleko odbieram, to pojechałem tak, jak jechałem.
A. Dobra, ja chłopaki się zbieram. Dawaj sąsiad, ja ci pokażę, bo to trzeba kopać, bo to...
No, dobra. Dobra, zaraz, jeszcze mam jedno pytanie.
Ja lecę, do widzenia, miłego dnia.
A tam, do, y, słuchaj ty mnie jeszcze.
Tak?
Yy, a szefa tam kiedy dostanę, bo ja mam trochę do sprzedania trochę zboża. No nie?
A, y, szefa? Ja mogę panu od razu przekazać, bo jak chcę, to pan mogę nawet przyjechać.
No. Yy, bo mam dwadzieścia sześć ton owsa dwieście i chciałem to zakontraktować, chciałem tam podpisać ostatnio, ale on akurat mówi, że nie miał czasu.
Eee, co wiem, to on ma to po dwa tysiące za owiec, tysiąc pięćset, dwa tysiące, zależy, y, czy to będzie co roku pan będzie do nas przywoził owiec, czy to będzie tam raz jak, kiedy będzie pan chciał.
No raczej chyba tak, no zobaczymy. No to dlatego właśnie chciałem zakontraktować, przywieźć, żeby tam rozsądną cenę mieć.
Bo jak pan nam będzie co roku, nie, bo jak pan będzie co roku nam, bo ja jestem współwłaścicielem takim, ale tam bardziej brat siedzi tam w skupie i on tam się tym zajmuje, ja tylko wożę jakieś takie usługo, usługowcem jestem, no to wychodzi nam, tak z mojego, ja się jeszcze z bratem dogadam, dwa tysiące jak owiec będzie co roku u nas.
Mhm. Aha. O, to dobra cena. To wie co?
Dwa tysiące e, co roku, e, minimum dwadzieścia ton.
Yy, to ja przyjadę swoimi przyczepami.
Mm, e, Możemy przyjechać tirem, to tam, e, tam potrącimy panu tylko za wilgotność wtedy.
Nie, to może ja będę miał czas, to akurat wtedy ten yy, przywiozę i ten.
A wilgotne to jest, jak to pan ma na przyczepach, w silosie czy w tym?
Yy, w, si- w silosie to mam, w silosie.
A to wtedy nawet nie będziesz czego potrącać, to możemy się dogadać, że przyjedziemy od razu, weźmiemy wszystko.
No dobra, no to jeszcze się dogadamy. Dobra, dzięki, nie przeszkadzam.
No, no to dzięki, ja też nie przeszkadzam.
No, narka.
To ja tam do godzinki będę u pana po mleko.
No hej. Dobra, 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 okej.
Y, tam y, z panem byłem po ile? Ile panu ostatnio płaciłem za cysternę? Tam ile było za litr mleka?
Oj, teraz to ja wie co, nie pamiętam, bo to, bo cena, z- słyszałem, że spadła trochę.
Ile tam gadaliśmy? A to ja sobie to obliczę wtedy tam w tym kalkulatorze, tam za pełną cysternę się dogadamy.
Wiem, że teraz chyba jest niecałe dwa i pół, dwa czterysta, tam z hakiem chyba bodajże.
No to się dogadamy, panie.
Dobra, dobra, dzięki.
No to miłego dnia.
Miłego, dzięki.
No i co? Jedziemy po mleczko. Opa.
Bym mu ciągnik przestawił. Ja się, widzowie, widzimy się. Opa, cofiemy. Y, otworzymy sobie na N, żeby od razu pompowało. Opa, i pompuje. Teraz cena mleka. Mleko po dwa czterysta jest. To będzie dwa czterysta. dwa tysiące czterysta razy, razy ile? Pa, co oni tam robią? Ten tu kultywatoruje. Gdzie mam skuter? O, tu mam. Tu lecimy jako młody. Się od razu przybierzemy. Będzie wygodniej. Garderoba. Kolorek sobie weźmiemy niebieski. Wybierz. Potwierdź. Razy dwadzieścia przecinek sto. To jest czterdzieści, czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, dwieście. No bo ja to sobie sprzedam od razu, wygodniej będzie. O kurwa. No. <laughs> Kuzyn se kopaczkę kupił.
Młody chyba przyjechał. Albo mi się wydaje.
Siema, kuzyn.
O, siema.
O, widzę, że nowe nabytki.
Ta, nowe nabytki, ale co z tego jak Hajsu trzeba wydawać, kurde, jakby to było za darmo, to...
Czekaj, wskoczę sobie do ciebie tam na błotnik.
Tylko uważaj, żebyś nie spadł.
Wiem, trzymam, trzymam się. A jak tam? Co, kopaczka nowa?
Ta, nowa, nowa. Jutro będę jechał z sąsiadem pociągnik nowy, wiesz?
O.
Jak się uda kupić, to będzie dobrze.
No. Tyle to dobrze.
Ty mi mów, czy tam jest pełny, bo ja nieraz nie widzę, wiesz?
Jeszcze nie jest pełen. Jeszcze się nie martw.
Bo dojadę kawałek i może zrobię drugą zdjęcie, może na miniaturkę, może coś. Bo wybierzemy sobie, czy tamto, czy to.
No.
Lepiej sobie mieć na zapas parę zdjęć niż...
A sąsiad co robi? Bo widzę, że jego ciągnik.
A talerzuje mi pola.
O.
Dobra, tutaj zaparkujemy może miniaturkę.
O, ja ci zejdę z miniaturki, żeby ci nie przeszkadzać.
Dobra. Wsiadaj.
Czekaj, ja skoczę tu na, na Ankę.
A, na drabinkę, dobra.
O, e, kurwa.
Ja poankę, tu jest Bolko.
A tu na Bolko. Opa.
Już jesteś?
Jestem, jestem, przebieram ci tu ziemniaczki. O no, ładne nawet.
O, sprawdzajcie.
Ładne idą, ładne.
Żebyś nie wpadł.
Nie, nie wpadnę, trzymam się. Jedna ręka barierki, drugą sortuję. <laughs>
Kurde, bo ojciec przyjedzie, opierdol da i będzie.
Ty pilnuj, bo zaraz pełne będzie.
Dobra. Kurde, to...
Podjechać ci sąsiadowym ciągnikiem?
No możesz podjechać jak już.
Opa, wyskoczę i się przebiegnę.
E, szybko idzie, myślałem, że to dłużej zajdzie. Tak szczerze. A tu już parę przejazdów zrobione. Trochę... O, sąsiad chyba... A nie, robi na następnym polu, więc... Trzeba mu sąsiadowi postawić. Przelać mu tutaj pieniążki blikiem zaraz. Ej, to nie kopię już.
E, pełne będziesz miał.
Czekaj. Bo to trzeba się cofnąć, wiesz? Bo nie wiem, gdzie to trzeba te rządki.
A. Czekaj, ja se skuterek odsunę.
Do którą, do którą to kopało. O kurde, to aż od początku muszę, więc co ja podniosę?
Opa. Wyskakujemy. Czekaj, podjadę ci tam.
Czekaj. Dobra, podjedź. Od początku jedź, nie?
Ok.
Eee! Kurde, no przecież zahamowałem.
Jak jeździsz?
Dobra, sobie, bo ja nie zauważyłem, a to przestało kopać od połowy. Od początku chyba z nowego.
Odtąd ci nie kopię.
Odtąd, dobra. To dawaj, podjeżdżaj.
Czekaj, odwrócę się.
Powiedz, jak podjedziesz, żeby się nie wyspały na ziemię.
Uj, ale tym się źle jeździ.
Czekaj, trochę mogę jeszcze podjechać dotąd, o.
Uj, to będę powoli cofał.
Nie, dobra, weź się nawróć. Tak to dłużej będzie niż... Już byś dawno się nawrócił. Nawróć się, mówię, szybciej będzie.
No. A on takie ciężką tą kierownicę ma, tak dziwnie chodzi.
Ładnie.
Opa, tak jak idzie?
O, dobra.
O, bo taką miniaturkę byś mógł szczelić.
Nie no. Strach, wiesz, żeby nie pieprznęło tu już siłownik.
Oto taki rumpel lekki.
No, do remontu. Ale z sąsiadem się pomaluje.
Opa, stanę ci tu.
Tak, jeszcze parę przejazdów i będziemy kończyć ten odcinek, bo tu już dwadzieścia dwie minuty. Odejdź, bo żeby nie strzeliło nic, kamień czy co. Bo ja nie wiem, jak to pracuje jeszcze młody.
I ja jadę się do sąsiada przejechać.
No, weź tam sprawdź, czy to przetalerzuje, czy mijaków nie robi.
<laughs> Okej. Opa, siadamy. I jedziemy. Siema sąsiad!
Halo, halo. A cześć, cześć, cześć.
Jak tam idzie robotka?
No chyba dobrze, no nie, no zobaczymy, co sąsiad na to powie, no nie, bo to jego pole są.
A tam? No.
Tam to już skończone, no nie?
Przelew przyszedł, bo tam widziałem, że jeździła jakaś mleczarka, to nie wiem, czy od ciebie, czy od kogoś.
No. O, przyszło, przyszło, przyszło i to ładne pieniążki.
Ile?
czterdzieści osiem.
O, to sporo, ile tego tam miałeś?
dwadzieścia tysięcy litrów?
Fiu, fiu, fiu. No, razy dwa przecinek dwa czterysta, bo to tak po mleko po tym chodzi, co widziałem dzisiaj.
No właśnie, tak właśnie chodzi.
To no.
Ostatnio była lepsza cena, ale co zrobisz tam? Jeszcze z tamtego mleka mi pieniądze zostały, to już z trzydziestu ośmiu zrobiło mi się siedemdziesiąt osiem.
A, to kiedy nowy nabytek?
No właśnie się będę zastanawiał, że te kurwa padło sprzedać, że tak powiem, i jedno drugie wymienić.
Sąsiad, ja bym na twoim miejscu sprzedał oba i kupił ciągnik, bo na skupie mają na sprzedaż fajny ciągnik. sto czterdzieści koni, kejsik nowy.
Te, te nie mów, że, nie mów, że to ten, co ja go z nim mam kłótnię.
Dwa... A, przypadkiem to ten.
Nie, od Mendy nie kupię. Wiem, że mi się ten case spodoba. Nie kupię.
sto czterdzieści koni. Pieniądze też za duże za nie nie chcą, bo byłem tam u nich, bo tam do koleżanki chodzę co nic. E, to tego. E, to ciągnik ładnie chodzi. Jeździłem za nim. Spoko skrzynia. A, automatyka.
No to ile chcą za niego? Mów do rzeczy, no.
Stówka.
Stówkę? Nawet nie dałbym. Wolałbym tę stówkę w pięć włożyć takich, jak tego case'a od nich kupić. Dobra, ja ten kończę to.
Ale powiedz coś? E.
Co? Co?
Kupisz od nich, i po, ugadamy się tak. Ty od nich weźmiesz case'a, ja ci pomogę ci go kupić, a ty mi pomożesz e, wziąć jego córkę, co nic?
Yy, w żadne romanse się nie wtrącam. Nie, proszę mnie w to nie mieszać. Tyle powiem. Nie. Dobra, ja młody...
Ale case'ik sprawny.
Mo, dobra, młody, ja kończę, bo ja muszę to skończyć. Dobra, lecę.
Ja też. Ujęcia sobie ponagrywam chociaż trochę. I co? Sąsiad nie chce kupić case'a, a ja dziewczyny nie mogę znaleźć. <laughs> Co, co nic? X D. O, tu, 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 i tu, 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 tu. Jedziemy ponagrywać do kuzyna ujęcia. Opa, wyskoczymy.
Co tam?
A nic, sąsiadowi ładnie idzie robota.
No to dobrze. Ja...
Mijaczków nie ma.
O, sąsiad akurat przyjechał. Pod koniec odcinka, jak zawsze, nie? Jak chcę kończyć, to on <laughs> zawsze przyjeżdża.
On zawsze przyjedzie.
Nie wiem, on ma takie wyczucie, nie? <laughs> Zawsze pod koniec.
Mhm.
Czekaj, ja wjadę, sąsiad, wjadę, kurwa, wjadę, człowieku.
On chyba cię nie słyszy.
Czekaj, wjadę, ta, bo on głuchy.
Opa, a ja sobie wskoczę na błotnik.
Czekaj.
Jak tam sąsiad kopanie ci idzie?
A dobrze, tam kawałek został. Ale będziesz chciał coś za pomoc na, na obiad? Parę ziemniaków?
Nie, nie trzeba, to i tak nie miałem co robić, tak nie miałem co robić.
Nie, młody przywiezie ci na motorze, bo może wiesz co? Poza odcinkiem pojedzie mi kupić ten, do sąsiada, dam mu pięćset złotych, bo tam za dwieście wystawił i trzysta dla siebie weźmie, to w workownicę.
To. No. No tak. Yy, a dobra, dobra, ty sąsiad, ci powiem, że już masz przyczepę pełną. Ty masz jakąś na zmiankę, czy nie?
Nie, no ja już będę kończył, nie? Bo tu już mam dwadzieścia siedem minut, więc wystarczy.
A, aha, no do, aha, no dobra, to, to...
A ko- i, i, i zawsze sąsiad na koniec odcinka przyjeżdża.
Ale już dwa pola ci zrobiłem. Nie było mi łatwo, ci powiem, bo w tym klinie, tym zagajniku na tamtym to o Jezu, musiałem się nakręcić, daj spokój, ale da, udało się.
No. No, ciężko tam jest. Ale nie. Ci powiem, że dzwoniłem do gminy i będziemy tam to wycinać, wiesz? Bo moje...
A to, a to dobrze, bo, bo, bo wiesz, pieniądze mi doszły za mleko ładne nawet, to już wiesz,
No. O ile tam? Ile?
On chwali się sąsiad.
czterdzieści, czterdzieści osiem koła dostałem.
Ile?
E, sąsiad, ja może bym, kurde, postarał się jakoś dotacji na obory, ale nie wiem, czy to takie coś jest.
czterdzieści osiem.
Młody rolnik.
Yy, dofinansowanie na coś jest, tylko ja nie
No ale...
E, ty, kuzyn, młodego rolnika byś mógł wziąć.
wiem dokładnie jeszcze na co.
Ale ja nie mogę już, chłopie.
Ale ja mogę.
Ty... Ale ty masz siedemnaście lat, byś musiał kończyć, szkołę skończyć, a to za trzy lata. Więc... Łapie. To trzeba...
Nie wiem, trzeba było w gminie się iść popytać.
A tego? A rozwój środowiska? Też byś mógł wziąć.
No można, ale się postarać, więc będzie trzeba coś tam kminić.
No. To się pomyśli.
Ale ładnie łupie, co? Trzydziestka.
Ładnie chodzi,
Łupie.
No.
ładnie chodzi.
Kurde, równiutko.
Ale ten, ale ten kombajn to naprawdę ładny jest.
A, sąsiad.
No mówi.
Kurde, pojedziesz ze mną jutro, bo ten ciągnik samochody.
No pojadę, może przy okazji coś ja sobie znajdę, bo mam w plan, bo...
Bo jadę do handlarza, nie? Więc tam nie do.
Sąsiad, ty wiesz, gdzie tam jedź. Ty wiesz, gdzie jedź.
Nie pojadę do tej mędy, co ma tego case'a. Nie i koniec.
Jakiego?
Ale ja bym ci pomógł, ty byś mi pomógł.
Nie. No ten, co ostatnio tu i zwariowo, co się z nim darłem, co wtedy tym przyjechał.
Nie, to nie.
No. Nie kupię tego case'a.
Nie, to.
Nie. Nawet nie wiem.
Nie, no my jedziemy do handlarza jutro, to, to zobaczysz coś tam sąsiad.
No.
To sobie, to sobie na oku znajdę, może przyjedzie ode mnie te dwa trupy kupi, co mam.
Albo jednego tego zielonego i kup... Albo tego małego jeszcze, o. Bo po co on ci?
Nie no, sześćdziesiątkę to jeszcze zostawię, no nie? Paszowóz czy coś, to ona jeszcze kręci.
No i jak tam chcesz, nie?
No nie.
Ale tego szkoda.
Zo, albo wiesz.
Szkoda tego. Ja już bym bardziej...
Mi go nie... Mnie, mnie, mnie jego nie szkoda.
No to chyba, że to twój, nie? To tam kupić jakąś John Deere'a za te dwa w sumie tu, z turem, nie?
Z turem John Deere'a albo John Deere'ka mniej...
No, źle by nie było.
Ty, sąsiad, John Deere'ka mniejszego... John Deere'ka i mniejszą ładowareczkę. Ko...
O.
Spokojnie. Planów jest kupa, aż włosów mało.
Dobra, widzowie, my się żegnamy tu, o, sąsiad, pożegnaj się.
Na razie.
O, młodej też.
Bajo.
Zapraszam do chłopaków tutaj do, na kanały, linki w opisie. Trzymajcie się, na razie, elo.
Jak najbardziej.
No, witamy.
Elo.
Chłopie, ja